Moja mama okłamywała mnie przez całe moje dzieciństwo. Oh my god, dlaczego ja dopiero odkryłam tą bazę? Mega. Zacznijmy od tego, że ja za dzieciaka bardzo lubiłam pić kolę. Na tyle bardzo ją lubiłam, że moja mama w postępny sposób próbowała mi ją zbrzydzić. Oczywiście jej się nie udało, bo chodząc z bratem do sklepu i tak kupowaliśmy sobie kolę. To, w jaki sposób próbowała mi ją zbrzydzić. Nie mogę, końcówka. To była przesada, mamo. Kawka z rana na spienionym kokosowym Alpro musi być. Więc wiecie, jak dzieciom wypadają mleczaki, moja mama je zachowywała. Creepy though. Próbowała mi wmówić, że kola niszczy zęby. Wiadomo, w ogóle mnie to nie interesowało. Więc moja mama stwierdziła, że weźmie tego mleczaka. Sobie o tym ostatnio przypomniałam. I tam, wiecie, wmówiła mi, że ona wrzuci tego mleczaka do szklanki z kolą na noc i zobaczysz, co się stanie z zębem jutro. Dobra, myślę, nie? Idę spać. Wstaję rano, a tu jest mi dosłownie głupio, jak o tym opowiadam. Wstaję rano! Zęba nie ma, więc co ja pomyślałam? Jak będę pić kolę, to stracę wszystkie zęby. Dzięki, mamo!